Kolejny punkt, wolne głosy i wnioski. Na samym początku, szanowni państwo, tylko przypomnę o złożeniu oświadczeń majątkowych. Wiemy, że jeszcze mamy czas, ale już tak powoli yy, przypominam. Szanowni Państwo, widzę, że nie ma osób chętnych do zabrania. Już, już jest. Bardzo proszę, pan radny Tomczyk Jarosław.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie burmistrzu, szanowna Rado. Panie burmistrzu, ja złożyłem interpelację w sprawie między innymi tutaj montażu lampy na ulicy Nagórnej w pobliżu tęczowego przedszkola. Otrzymałem o, o, oczywiście informację, za co bardzo dziękuję. W informacji zostałem poinformowany między innymi, że rozbudowa infra-, infrastruktury oświetleniowej w tym rejonie będzie możliwa, po no, będzie przeanalizowana po zakończeniu gwarancji udzielonej przez wykonawcę tutaj budowy ulicy Nagórnej. Ta gwarancja, ona mija kiedy, panie burmistrzu, jeżeli można?
Nie mam pojęcia, ponieważ inwestorem był powiat kolski.
Powiat, tak.
Biorąc pod uwagę, że inwestycja była wykonywana chyba w roku dwa tysiące dwudziestym.
dwudziesty, dwudziesty chyba.
Panie sekretarzu, panie przewodniczący, dziewiętnaście dwadzieścia, pewnie pięć lat jest gwarancja, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty gdzieś mija ten, ten okres, tak.
piętnaście, dwadzieścia. Czyli tak dwadzieścia pięć, cztery. Piąty rok. Mhm. Mhm, dziękuję bardzo. A jeszcze mam też pytanie, bo y, analizując tutaj i, i, i słysząc y, sprawozdanie y, z działalności pana burmistrza tutaj w danym okresie, y, jest też wzmianka o tym, o, między innymi o budowie ulicy Różanej. Y, tutaj cały czas mówimy o tym pierwszym etapie ulicy Różanej, ale też jest kwestia dotycząca prowadzonych między innymi postępowań w sprawie wykupów, wywłaszczeń i wykupów działek, tak, gruntów.
Tak.
Jak to przebiega, jeżeli chodzi właśnie o, o to wywłaszczenie, to nabycie działek?
Ad vocem pan burmistrz, bardzo proszę.
Tak jak, tak jak pan radny słusznie zauważył, yy, przystępujemy, znaczy już jest wybrany wykonawca, podpisana umowa i niedługo rozpocznie się pierwszy etap budowy ulicy Różanej, natomiast nie możemy przystąpić do drugiego etapu budowy tej ulicy, ponieważ trwa jeszcze sprawa w sądzie co do właśnie wywłaszczenia pewnego gruntu, który jest nam niezbędny, żeby przystąpić do tego drugiego etapu budowy ulicy.
Czyli tam chodzi, chodzi o te dwie działki, jedna jest właśnie wywłaszczenie, druga. Mhm. A drugi etap, panie burmistrzu, bo tak jak wcześniej pan zapewniał też oczywiście ten drugi etap, ponieważ jest dokumentacja na całość, to bez względu na wszystko, na to jaka będzie też ta sytuacja i tak dalej, uważam i chyba państwo radni tak samo uważają, że w pierwszej kolejności oczywiście te działania, które już posiadają dokumentację projektową, no, powinny być w pierwszej kolejności realizowane.
Zgadzam się z panem radnym, tym bardziej, że tutaj to osiedle chcemy już zakończyć. Teraz będziemy rozstrzygać, ogłaszać przetarg na ulicę Krokusową, więc mielibyśmy już to osiedle, że tak powiem, zakończone. Natomiast nie byłbym optymistą co do zakończenia tej sprawy sądowej w tej kadencji.
Mhm. Rozumiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy pan burmistrz Lech Brzeziński, tak, chciał zabrać głos, bo przez sekundkę, ale nie ma co się wstydzić, dobrze. Pani radna Wanda Obiała, bardzo proszę.
Dziękuję. Chciałam powrócić do punktu sprawozdania z okresu międzysesyjnego, które pan burmistrz nam przedłożył na początku sesji. No super, panie burmistrzu, że udało się roz, rozmawiać ze spółką P K P w Poznaniu, z dyrekcją spółki. Zapoznałam się również z korespondencją, jaka przyszła na ręce pana przewodniczącego Sobolewskiego i myślę, że wszyscy radni też się zapoznaliśmy, jak był poseł Sejmu Piotr Nowak. I chciałam się dopytać, chodzi mi generalnie o ten teren pod parking przy dworcu P K P. Czytamy, wszczęto procedurę zmierzającą do nieodpłatnego przyjęcia części działki oznaczonej numerem geodezyjnym i tak dalej. Nie będę czytać, bo w interpelacji wskazywałam konkretną działkę, również te zdjęcia i chciałam się zapytać, panie burmistrzu, rozpoczęto procedurę. Proszę mi powiedzieć, jaki to jest czas zakończenia takiej procedury w terminie? Czy jest pan w stanie określić?
Szanowna Pani Radna, Szanowni Państwo, mamy do czynienia z terenami kolejowymi, więc decyzję ewentualną na budowę takiego parkingu wydaje pan wojewoda. To, to, ale właśnie to jest ważne w, tym, w, tym, w, tym, w tej całej zabawie.
Rozumiem, ale...
Wydaje wojewoda i mamy do czynienia również z takim terenem kolejowym, terenem, terenem zamkniętym, więc na pierwszym etapie chcielibyśmy może zanim ten grunt uzyskamy fizycznie jako grunt gminy, poniesiemy jakieś tam koszty, chcę sprawdzić, czy w ogóle wojewoda wyda decyzję na budowę, na ten parking i jakby wziąć ten grunt póki co w takie jakby do celów projektowych.
Mhm.
I jeśli okaże się, że pan wojewoda wyda decyzję, znaczy wyda decyzję budowlaną, tak, czyli nie, nie będzie żadnych problemów, wtedy uważam dopiero możemy ten grunt przejmować, bo po co przejmować coś, na, na, na czym nie będzie można nic wybudować. Generalnie chodzi o to, czy, czy, czy pan naszym zdaniem na dziewięćdziesiąt procent Byłoby tam, jest tam słuszne wydanie decyzji na budowę i nie powinno być problemów. Natomiast zawsze zostaje te dziesięć procent, więc chcemy jakby spróbować, czy, czy uda się tą decyzję zdobyć. Jak się uda zdobyć, to dopiero, aczkolwiek jest tutaj, muszę pani radnej powiedzieć, duża przychylność P K P i, i, wtedy, i wtedy dopiero przystąpimy jakby już do, zwrócę się do państwa radnych o zgodę na przyjęcie tej działki do mienia gminy i, i, i wtedy tą działkę przejmiemy.
No właśnie czytam, że jest duża przychylność.
Ale najpierw chciałbym wypróbować, czy możliwe jest uzyskanie decyzji na budowę.
No dobrze, dobrze.
Jakby to tak wygląda.
No właśnie zapoznałam się z tą całą dokument, tą te odpowiedzi, z, z tymi odpowiedziami na te nasze interpelacje i, i, i dla, do posła. I, i, I pan burmistrz zadziałał też, no bo ta interpelacja była składana w ciągu pół roku, dru, za drugim razem no, zrozumieliśmy się, panie burmistrzu, i, i, podjął, i urząd podjął stosowne działania i myślę, że to zaskutkowało pozytywnie, bo mieszkańcy by, by wiadomo, bardzo się cieszyli, przynajmniej ci, którzy tam korzystają do tej pory, czy korzystać będą z tego terenu. Prośba serdeczna, jeżeli panie burmistrzu będzie pan w kontakcie, to bardzo proszę mieć też na uwadze to drzewo, które, powiem tak, sypie się, jest bardzo spróchniałe, gałęzie się łamią, że to drzewo myślę, że powinno w przyszłości być też usunięte dla bezpieczeństwa, prawda?
To znaczy ja już jakiś czas temu, no może trzy tygodnie, miesiąc temu wysłałem również, bo po rozmowach z drugim panem dyrektorem do spraw właśnie technicznych, inwestycyjnych, prosił mnie, żeby wysłać takie pismo w, w celu wycięcia nie tylko tego drzewa, ale moim zdaniem tam wiele drzew zagraża, chociażby te, których gałęzie no już leżą praktycznie na tych dachach garaży, więc poprosiłem o, o wycięcie.
Na tych, tych, tak. Mhm.
No to już minął chyba trzeci tydzień mija, póki co tego nie ma, ale myślę, że
Czyli wycięte będzie drzewo na tym terenie i przycięte gałęzie przy, na tych drzew, które są blisko garaży, prawda?
tych drzew, tak, które leżą na garażach dzisiaj praktycznie.
Tak, tak. No bo musicie państwo wiedzieć, że jeżeli jest garaż uszkodzony podczas wichury przez złamaną gałąź, to dyrekcja P K P nie brała na siebie obowiązku jakiejś tam rekompensaty, jak była jakaś tam, wiadomo, szkoda na garażu, tylko właściciel garażu musiał ponieść koszta i, i, i na tym się skończyło. Jeszcze taka, takie zapytanie, panie burmistrzu, czy możliwe by było w programie esesja, no dużo się dzieje co do dofinansowania, sporo wniosków miasto składa, czy na bieżąco składane wnioski przed konkretny wydział nie mogłyby być też taką informacją dla radnych w tym programie, żebyśmy też na bieżąco wiedzieli, jakie wnioski miasto składa. Czy jest taka możliwość?
To znaczy ja, ja, ja bym jedyne co, no, wniosków na pewno nie będę wszystkich umieszczał, bo, bo tutaj jakby, jakby wydział jest tutaj dość mocno też zajęty, powiem szczerze, i, i, i nie wiem, czy jest sens, jak wniosek ma na przykład trzydzieści stron wszystkich wniosków tutaj udostępniać, ale jeśli Państwo no, zwracacie się do nas, to my, ja zresztą inform, mogę informować Państwa na bieżąco, jakie, jakie wnioski zostały złożone, więc na bieżąco tutaj informuję.
Informacje tylko o składanych wnioskach. Aha, na bieżąco. W takiej informacji z działalności międzysesyjnej ewentualnie.
Infor- tak, no, może w tej informacji właśnie bym po prostu...
Dobrze, dobrze. No właśnie, no to może nie, nie chodzi generalnie mi o to, żeby przekazywać nam ilość tam stron każdego wniosku, tylko kwestia informacji, że taki wniosek został złożony.
Mhm.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. O głos prosiła pani radna Halina Musiałek. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Fajny pomysł tutaj koleżanka zgłosiła i, i faktycznie przydałby nam się ta, przydałaby nam się taka informacja, nie o tym, ile stron zawiera, tylko chociaż tytuł wniosku i o co, o co pan burmistrz wnioskuje. Fajny pomysł. Panie burmistrzu, ja mam pytanie, czy miasto złożyło, czy aplikowało o pieniądze na założenie na przykład fotowoltaiki czy pomp ciepła na takich budynkach miejskich jak na przykład szkoły, przedszkola, miejski dom kultury, basen, po to, aby ograniczyć koszty właśnie opłat za energię, ogrzewanie, światło. Czy miasto kiedykolwiek złożyło takie wnioski o takie pieniądze? Bo wiemy, że coraz więcej gmin składa, są zakładane na tych budynkach, żeby ograniczyć te koszty.
Jeśli
Pan burmistrz, tak, Lech Brzeziński.
ja tutaj akurat z burmistrzem uzgodniłem, jestem w temacie, jeśli chodzi o fotowoltaikę i pompy ciepła, rzeczywiście udało nam się, to znaczy udało mi się w rozmowie z firmą, która prowadzi audyt, bo to żeby złożyć wniosek, to to trzeba przeprowadzić audyt, czy to będzie opłacalne, prawda? W związku z tym, że przeanalizowaliśmy budynki szkół i budynki instytucji, budynki organizacji naszych, no proszę Państwa, większość mamy zasilanych z cieplika, to się wiąże z tym, że będzie geotermia, czyli tutaj no, raczej odpada analiza, natomiast rzeczywiście udało mi się z firmą, prawdopodobnie w tym tygodniu będzie to realizowane na szkole numer dwa i na, na basenie, jeśli chodzi o fotowoltaikę i pompy ciepła, głównie jeśli chodzi o dwójkę, a natomiast jeśli chodzi o basen, to chodzi nam o fotowoltaikę, która umożliwi nam nie ogrzewanie budynku w sensie basenu, ale ogrzanie wody w niecce, ponieważ największe koszty idą do ogrzania wody. Jak Państwo pamiętacie, jest na terenie szkoły numer pięć na dachu część zainstalowana, która jest niewykorzystywana. Ona w okresie letnim, ta fotowoltaika jest zakrywana, ponieważ była to, było to stworzone po to, żeby nagrzewać segment, segment sportowy, który w okresie wakacji no, nie funkcjonuje, tak? I jest to zakrywane, ponieważ jest to wytwarzane energia, która nie może być zużyta i, i taki mamy pomysł, że może nam się uda to zainstalować również gdzieś tam na tym dachu, jeśli to będzie oczywiście opłacalne, tak? A skierować całą instalację do ogrzewania niecki basenu.
Ponieważ, no mówię, tu jest największe, największe koszty są związane z, odgrze- z ogrzewaniem wody. Jeśli tutaj by to było w takim stosunku, że zainstalowanie spowoduje, że będziemy tą wodę mieć, no w cudzysłowie powiem, za darmo ogrzewaną, no to jest to rzecz bardzo fajna. Natomiast przy dwójce, Państwo wiecie, nie jest tam, nie ma tam cieplika, jeśli chodzi o szkołę numer dwa, jest tam podłączony gaz i, i jeśli to też rzeczywiście by były koszty tańsze niż opłata za ogrzewanie gazem, to też ewentualnie może byśmy mogli o tym myśleć, ale mówię, takim dodatnim punktem tego wszystkiego jest to, że ta firma na tych dwóch instytucjach robi to za darmo nam ten audyt. Udało mi się z tą firmą dogadać i, i, i zobaczymy, jakie będą efekty. Natomiast mówię, no pozostałe trudno też nam powiedzieć, yy, jakie możliwości są na instytucjach, bo to jest związane z tym, że to musi być odpowiedni dach. Wiemy, że wokół budynków nie, niespecjalnie mamy jakieś tereny zielone, na których możemy postawić te fermy tak, takie większe. Także to jest temat bardzo chłonny, ale, ale zobaczymy, czy, czy nam się uda. Wiem, że też pewne utrudnienia, jeśli chodzi o ustawowe sprawy związane z fotowoltaiką, są podobnie jak i z wiatrakami, także nie wiemy, czy czasem to nie pójdzie w tym kierunku, że przestanie to być opłacalne.
Dziękuję bardzo. Myślałam tutaj właśnie też o tej części, której pan wspomniał, właśnie tu szkoła numer dwa, czy nawet powiedzmy przyszłe muzeum, które mieściłoby się w tym sejmiku. No to, to te powierzchnie są jednak spore do tego ogrzania i na pewno koszty, jeżeli tak będą rosnąć, to, to będą.
Szczególnie, że muzeum, jeśli Państwo, no nie wiem, czy wiecie, ale ono było ogrzewane z kotłowni, która znajdowała się przy szkole. Tak. Także to było zasilane na tej zasadzie, no i teraz, i teraz chyba no, to będzie musiało być zrobione osobne zasilanie.
Dziękuję. Widzę, że już nie ma więcej osób chętnych do zabrania głosu. W takim razie, Szanowni Państwo, zamykam ten punkt. Przechodzimy do punktu kolejnego. Protokół sześćdziesiątej sesji został podpisany, gdyż nie wniesiono do, do niego uwag. Zamykam sześćdziesiątą pierwszą sesję Rady Miejskiej.